Witam wszystkich na kanale. 12 Ah do systemu 18V od Makity. Słuchajcie, jest to największy akumulator do tego systemu, jaki niedawno Makita wprowadziła na rynek wraz z drugim akumulatorem 9 Ah, tak aby nie pozostawać pojemnościowo w tyle w stosunku do konkurencji. Słuchajcie, rozkręcimy sobie dzisiaj ten akumulator, sprawdzimy, jakie niespodzianki tutaj w elektronice, w BMS-ie przygotowała dla nas Makita. Oczywiście naładujemy sobie jeszcze akumulator tutaj do pełna, ponieważ sprawdzimy także jego realną pojemność, jaką tutaj będzie wykazywał pod obciążeniem. Sprawdzimy sobie temperatury, jakie osiągają ogniwa. Dodam jeszcze tylko, że akumulator jest tutaj zakupiony w oficjalnym sklepie Makity, także nie jest to gdzieś zakup internetowy, jakaś podróba, jest to oryginalna sztuka. Jak widać, baterię mamy naładowaną. Ja oczywiście zmieniłem ładowarkę na ładowarkę szybką 9 A. Tak bateria wygląda w ładowarce. Wyjmiemy ją dla porównania z tą baterią normalnego rozmiaru. Sprawdzimy sobie teraz w testerze baterię. Powinien być już jeden cykl naładowania. Mamy tutaj 4 diody, świecą się, w pełni naładowana. W pewnym momencie zmieniłem ładowarkę z ładowarki 2,6 A na ładowarkę szybką, tak aby się ta bateria szybciej naładowała, czyli 9 A. No i mamy tutaj, jak widać, dwa cykle ładowania, a bateria faktycznie ma jeden cykl. Dlaczego tak jest? Nie wiem. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie na ten temat. Równiutko do 20,5 V naładowana. Zobaczymy sobie naszą baterię, jak tutaj wygląda pod taką zakrętarką udarową DTD 153. Jak widać, tak to wygląda. No tutaj już dłuższa przedłużka powinna być zastosowana. Oczywiście to nie jest bateria do stosowania z takimi narzędziami, tylko z narzędziami typu szczególnie ogrodowymi na 18 V, jak jakaś podkaszarka, kosiarka, dmuchawa. Z narzędzi takich typowo budowlanych to wiadomo pilarka, do pilarki szczególnie szlifierka kątowa, strug, narzędzia takie prądożerne. Dlaczego tutaj mamy taki opis? Żeby nie stosować z DSP 600 i wyżej, wyższe modele DRC 300. Jak możecie sobie tutaj na podglądzie zauważyć, jest to sprzęt 36 V, zasilany z dwóch baterii 18V w tym rozmiarze. Problemem jest jej wielkość. O ile w górnej baterii nie ma to jakiegoś dużego znaczenia, to dolna bateria nie pozwala nam ustawiać narzędzia w pełnym zakresie ustawiania. Dlatego też nie jest zalecana. Sprawdzimy sobie tutaj wagę. Zwykła bateria jest to 642 gramy. To jest trójka. Oczywiście wszystkie w tej obudowie będą bardzo podobnie ważyć. A tutaj mamy 1300 gram. Jak niektórzy z Was wiedzą, Makita do swoich narzędzi także ma w ofercie osłony akumulatorów. Jest to produkt taki mniej spotykany, mało kiedy stosowany. Ja osobiście na budowie nie spotkałem się jeszcze z osłoną, ale zobaczymy sobie, jak to wygląda. No więc mamy zamontowaną naszą osłonę akumulatora tutaj w zakrętarce. Jest to osłona typowo pod standardowe akumulatory. Ta dolna poprzeczka tutaj uniemożliwi nam zastosowanie tego akumulatora. Jak widać. Jeszcze sobie omówimy tutaj takie różnice w obudowie, jakie zostały tutaj zrobione. Oczywiście poza kształtem, wielkością, dodatkowymi tutaj śrubami mamy wzmocnienia w miejscach, gdzie nasza bateria jest montowana pod narzędzie. Także mamy tutaj dodany napis Makita. No i oczywiście jakieś delikatne tutaj gdzieniegdzie zmianki. Tak jak tutaj można zauważyć, mamy czerwone naklejki. W tej baterii mamy te naklejki po bokach. Oczywiście mamy tutaj więcej otworów do chłodzenia, do szybkoładowarki z wentylatorem, tak aby była lepiej chłodzona w trakcie ładowania. No i podstawowa różnica, jaka tutaj też jest, no to jest nasz wskaźnik naładowania. Jak można zauważyć, tutaj mamy centralnie na środku pod diodami, a tutaj z boku. No i oczywiście kolor wskaźnika zielony, tak jak w bateriach systemu 40V. Teraz przejdziemy sobie do najciekawszego tutaj momentu filmu. Rozbierzemy sobie naszą baterię, zobaczymy, jak wygląda w środku. Także są tutaj jeszcze inne zmiany w baterii. No to rozkręcamy, plombę usuniemy.
No, plomba siedziała dosyć mocno. No i w taki oto sposób pozbyliśmy się gwarancji baterii wartej prawie 1000 zł. Może jakiegoś lajka na pocieszenie tam wciśniecie. I tutaj, jak można zauważyć sobie od razu, mamy inne śruby. Nie mamy śrub z wystającym pinem na środku, czyli śrub pod takie oto końcówki z otworem, a można zastosować zwykłe bez otworu. Te mają oznaczenie TT, a końcówki bez tego otworu mają oznaczenie T. A mówię dlatego, że często gdzieś tam w komentarzach też pytacie o to. Ok, czyli mamy 6 wkrętów. Tak jak mówiłem, wkręty są bez pinu. Także już jedno ułatwienie dla wszystkich, którzy lubią sobie coś podłubać w bateriach. Tu mamy naszą obudowę górną. Oczywiście tutaj zaczep jest podwójny na dwóch sprężynach. Odłożymy sobie. Sprężyny dość mocno siedzą tutaj, także może nie będę ich zdejmował. Przyjrzymy się, jak mamy tutaj zabezpieczonego BMS-a. Czarny silikon, także tutaj widać zalane, zabezpieczone praktycznie wszystkie elementy. Nie ma tutaj żadnego elementu, który byłby na płytce tutaj widoczny. Tutaj jest tylko góra, ale widocznie tak ma być. Tutaj mamy termistor i prawdopodobnie jest to ten sam termistor, co we wcześniejszych bateriach, z tego co można zauważyć. Tutaj mamy drugi termistor, czyli mamy dwa termistory, dwa zabezpieczenia termiczne. I tak, dwa. Tego widać idzie tam głębiej. Czyli mamy dwa zabezpieczenia termiczne naszej baterii tutaj. Ok, jeszcze mamy cztery śrubki tutaj do wykręcenia, tak aby wyjąć pakiet. Tak, śruby wykręcone, wyjeżdżamy tu pakietem, bardzo łatwo wychodzi.
I jak widać, mamy tutaj blaszki taką taśmą już kaptonową zabezpieczone. Tutaj tak samo jak w bateriach systemu 40 V. Jest to układ 5S4P. Tutaj jest jedna sekcja, druga sekcja, trzecia, czwarta i piąta. Tu jest tak 4. Potwierdzimy sobie to na drugiej stronie, tak dokładnie. Tak mamy ułożone nasze ogniwa. Najciekawsze, co wszystkich ciekawi, jakie to mamy tutaj ogniwa, gdzie tu będziemy mieć napis. NCR 18.6. Zobaczymy na innym. Tutaj widać 3000 mAh. Także zobaczymy może gdzieś tu resztę opisu się dopatrzymy. Czyli są to ogniwa Panasonica o prądzie rozładowania 20 A. Razem mamy 80 A wydajności prądowej naszej baterii tutaj ciągłego rozładowania, także bateria ma bardzo dużą wydajność prądową. Z tego powodu jest to bateria jedna z lepszych do zastosowania, tak jak mówiłem wcześniej, w pilarkach, szlifierkach. U mnie będzie ona pracować ze szlifierką kątową bądź z pilarką, także w takim celu była zakupiona. Ok. Myślę, że sprawdzimy sobie tutaj teraz baterię pod względem pojemności temperatury. Bardzo dobrze widać teraz wszystkie tutaj otwory do chłodzenia. Jest ich dużo więcej, jest to chłodzenie dużo lepsze. Sam układ tutaj naszej baterii jest tak zrobiony, że nawet w przypadku jakiegoś delikatnego podmoknięcia ta woda ma gdzie tam wypłynąć. Oczywiście trzeba tak dbać o sprzęt, aby do tego podmoknięcia tutaj nie doszło. Podłączamy pod obciążenie. No może nie tak szybko jeszcze oczywiście sprawdzimy sobie tutaj nasze sekcje, jak są naładowane multimetrem. Oczywiście multimetr nam pokaże, myślę, tutaj najdokładniej. 4125. Nie będę sond przekładał. Będzie wskazanie z minusem, ale muszę tu przyłożyć 4124, 4125. Tutaj już mogę przyłożyć bezpośrednio.
4124 i 4125, czyli bardzo równo. Oczywiście jeszcze sobie sprawdzimy tutaj główne napięcie, jakie mamy. 2060. Sprawdzimy sobie jeszcze tutaj impedancję, jaką mamy. 3,44 mOhma na jednej sekcji. 19,40 mOhm na pinach tutaj poza przez BMS, a centralnie na naszym pakiecie całościowo tutaj mamy 17 mOhm. Tutaj jeszcze taka ciekawostka, BMS przykręcony na 5 śrubach, jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta. Rozładujemy sobie baterię obciążeniem rezystancyjnym. Zaczniemy prądem 30 A, zejdziemy do prądu około 20 A, czyli wypadnie nam taka średnia rozładowania prądem 25 A. Zakładam, że jakaś szlifierka na przykład ma pobór 50 A, no to połowa z tego będzie 25 gdzieś wypadkowa. Oczywiście będę przyspieszał materiał, będziemy sprawdzać temperaturę baterii, jaką osiąga temperaturę, czy te ogniwa tutaj się nagrzewają, czy nie nagrzewają, jak to wygląda pod tym względem. Przy napięciu 18 V mamy tutaj już pobrane z baterii 4,5 prawie amperogodziny. Sprawdzimy sobie termowizją, jak wygląda tutaj temperatura. Tutaj plusowa blaszka się nagrzewa najmocniej. Pomiar będę robił tutaj w miejscu, gdzie jest papier, tak aby nie było tutaj odbić na termowizji, żeby nie było przekłamań jakichś. 38 stopni. Tutaj na naszym pinie mamy 45, najgorętsze miejsce. O dziwo nasze styki tutaj się nie grzeją, czego się obawiałem. Tutaj widać się najbardziej nagrzewa.
38 stopni. Ok, sprawdzamy dalej. Przy 17 V podłączyłem multimetr, prąd rozładowania 25 A. Mamy już wydojone dobrze ponad 6 amperogodzinną baterię. Zaraz sobie zobaczymy tutaj 7 A, 7 amperogodzin ponad. Sprawdzimy sobie tutaj temperaturę baterii. Jest to 43 stopnie. Jeszcze kamerką tu sprawdzimy. O, kamerka pokazuje 44. Lekka różnica. Myślę, że tutaj bardziej dokładny jest pirometr. Ok, sprawdzamy dalej. Ja baterię rozładuję do 15 V. Zobaczę w testerze, jak tester pokazuje jej napięcia, czy można ją jeszcze bardziej rozładować, czy narzędzie jeszcze pracuje, czy nie. Tak, aby dokładnie wiedzieć, do jakiego napięcia rozładować. Ja obstawiam 15 V, może to być 14,5 też. Także sprawdzimy to sobie także dzisiaj. Sprawdzimy sobie przy 16 V już delikatnie poniżej. Czy mamy tu jakieś wskazanie? Mamy jeszcze jedna dioda nam się tutaj świeci, także jeszcze rozładowujemy. Sprawdzimy jeszcze temperaturę baterii, jaka jest. Może tak, żebyście tu widzieli. 48 stopni. Na razie 50 nie przekroczyło. 44, 40. Na środku jest ta bateria, tam myślę najbardziej nagrzana. 47, 8. Także sprawdzamy, jak tą temperaturę tutaj temperaturowo wypadnie. To byłby super wynik pod względem temperatury, gdyby bateria do tych 50 stopni się maksymalnie nagrzała. Za chwileczkę sobie tutaj rozłączymy baterię. Sprawdzimy jeszcze, już mamy 15,28. Ile mamy amperogodzin tutaj już wypompowane? Prawie 10. Zejdziemy do tych 15 V. Wiadomo, 12 amperogodzin poza BMS-em nie uzyskamy, ponieważ nam ogranicza tutaj rozładowanie ogniw. Musielibyśmy je rozładować do 2,5 V maksymalnie, żeby uzyskać pełną pojemność ogniw. Wyłączamy, tutaj jest właśnie jest 15 V i sprawdzimy sobie teraz tutaj I baterię pod względem zapamiętamy sobie, ile tutaj mamy amperogodzin wypompowane. 10150. Zobaczę jeszcze tutaj na diodę. Jeszcze nam świeci jedna dioda, także rozładowujemy dalej. No myślę, że te 14 V to będzie takie maksimum rozładowania. Więcej się po prostu już tutaj obawiam, nie chcę uszkodzić baterii. Wyłączymy obciążenie i mamy tutaj 10800 prawie. Tak jak mówiłem, no musielibyśmy sam pakiet rozładowywać. Rozłączymy sobie tutaj nasze całe tutaj ustrojstwo. Sprawdzimy sobie jeszcze temperaturę baterii, jaką tutaj ma cała bateria. Ok. Miernik mi się tutaj odzywa, muszę go wyłączyć. No i tak, mamy te 50 stopni. Moment, bo tak nie widać. Tak może 52 nawet jest ok. Druga strona 51. Pod względem tutaj temperatury bateria wypada nam super, 52 stopnie. Nie jest jakieś bardzo nagrzana. Płytka tutaj BMS 38, 45 od dołu, no 52 stopnie ogniwa, 51. Także jest super pod tym względem. Złożę szybko baterię, wrzucimy baterię w tester. Była rozładowana do 14 V. Zobaczymy, czy się nie wykrzaczyła. Byłoby to jedno z droższych wykrzaczeń. Jeszcze bym był zapomniał, ja włączyłem stoper, w międzyczasie tam jakieś 10-15 sekund później. Bateria prądem takim jak widzieliście była rozładowywana przez ponad 25 minut, około 25 A, prąd taki wypadkowy. Zatem zakładając, jakby nam jakaś szlifierka miała pobór powiedzmy 50 A, jakieś narzędzie przy cięciu, no to cięlibyśmy jakieś 12 ponad minut. Także bardzo dobry wynik.
Jak można zauważyć, po rozładowaniu bateria ciągle tutaj pokazuje jedną kreskę naładowania. Zobaczymy, w jakim stanie tutaj jest bateria, co pokaże tester. No mamy 10%. 10% baterii jeszcze. Także myślę, rozładujemy sobie jeszcze tą baterię, tak żeby dokładnie wiedzieć tą pojemność. Zobaczymy, czy narzędzie nam tu działa jeszcze na baterii. Ciągle działa. Także jeszcze nie jest rozładowana całkiem. Także mamy podłączone nasze obciążenie. Jeszcze rozładujemy tą baterię do zera. Zobaczymy, jaką pojemność nam tutaj uzyska. Sumujemy sobie te dwa wyniki. Ciągle świeci jedna. To już tak będę tutaj szybko kontrolował. Do 13 V. Dioda nie mruga. Jak w przypadku zwykłych baterii, że miga, że jest słaba. Ok, wyłączymy. Zapamiętamy sobie ten wynik. 200 mA. Zobaczymy tutaj, co bateria nam powie w tym stanie naładowania. No jest 0, jak widać. Mam nadzieję, że się bateria tutaj nie uwaliła, ale ciągle jeszcze tu napięcie widać. Jeszcze pewnie można by było delikatnie rozładować i wtedy pewnie ta dioda by tutaj nam migała, także no może nie ma sensu tutaj męczyć baterii. Wynik jaki jest, sami widzieliście. Jeszcze sobie jedną rzecz tylko tutaj sprawdzimy, bardzo ciekawą myślę. 12 Ah w systemie 18 V Dewalta i 12 Makity. Makita, jak już sprawdzaliśmy, 1300 gram, 1310, Dewalt 1460. Makita, jak widać, jest tutaj dłuższa niż Dewalt. Wiadomo, Dewalt jest na ogniwach 21700, tutaj mamy ogniwa 18650. Takie jeszcze krótkie porównanie tutaj.
DeWalta długość jest to 13,5 cm wraz z tymi tutaj mniej więcej. Oczywiście nie jest to jakiś bardzo dokładny pomiar. Makita 15, wysokość Makity 9, wysokość DeWalta no takie 9,5, szerokość 8,5, Makita 7 z groszem. Wiadomo, ona jest tutaj, jeśli chodzi o szerokość, taka sama jak system ten popularny tutaj. Jak ta bateria się tutaj spisuje w trakcie pracy, no to na pewno zrobię jakiś materiał. Pytania, jeżeli macie, zadawać w komentarzach, chętnie odpowiem. Jeżeli się materiał podobał, zostaw lajka, będzie mi bardzo miło. Nowych widzów zapraszam do subskrypcji kanału. Także to tyle na dzisiaj. Pozdrawiam, cześć.